Witam oglądających. Dzisiaj test fotela obrotowego na wodzie. Zaraz odpalimy silnik i popłyniemy chwileczkę w trollingu. Ja już testowałem, fotel się sprawdza, chociaż kiepsko na nim się pływa. Jeżeli płynę gdzieś, chcę gdzieś płynąć w ślizgu, muszę ten, te krzesełko po prostu przesunąć tutaj bardziej do przodu. Ono jest ruchome tutaj na tych płozach. A teraz siadamy i bierzemy się do trollingu. Odpalamy silniczek. A jeszcze kotwicę muszę podnieść, bo na kotwicy stoję. Kotwica podniesiona. Bierzemy kijka. Płyniemy na środek rzeki. Także można sterować spokojnie. Jak widać. Mówię, tego krzesełko średnio się nadaje do płynięcia. Po prostu mam taki silnik, że nie wejdzie w ślizg, muszę je trochę przesunąć i usiąść sobie na usiąść sobie na ławeczce tej oryginalnej, co jest z pontonu. Dobra, wrzucamy wędę, zwalniamy obroty i zaczynamy trollingować. Obroty, na jakie ja pływam tutaj tym Stormem siódemeczką, o jakieś tysiąc obrotów, no praktycznie na zero. tysiąc obrotów, tysiąc sto, zależy od wiatru. Fotel się obraca fajnie, można się oprzeć. Fajna sprawa, tu rumpel tylko wyżej, można sterować i płynie. Tu jeszcze sobie muszę jakiś uchwyt na echosondę zrobić, bo mam ją tak koło nogi, ale jeszcze się muszę zastanowić. Zastanowić się muszę, z której strony, gdzie, tak żeby dobrze widoczna była. Tego nie miałem na dole. Po prostu słabo widać. Bez okularów yy, przeciwsłonecznych nie da się pływać, bo po prostu słońce ci się Trzeba coś pomyśleć. Nie wiem jeszcze gdzie, z której strony, ale coś wymyślimy. Ja se płynę. Trochę za szybko było. Na echosondzie jakieś tam rybki pokazuję. Może uda się coś złapać. Także jak będą rybki, będę się włączał. Fotel oczywiście polecam. Dobra rzecz, wygodna, można się oprzeć. Także jak będą rybki, to może będzie filmik z rybkami. Pozdrawiam. Nie uwierzycie, co się zaczepiło na bonito. Sandaczyk mały. Już go wyczepimy. On nie taki mały może, nie, chociaż miary nie będzie miał. Miarowy nie jest na pewno, ale fajnie, że coś, jakaś rybka chociaż się trafiła. Kurwa, jak się to zrobić, dziadu jeden. O, ładna rybka taka. O kurde, zaraz kotwicą sobie przybiję ponton. Ale z trollingu sandaczyk. Ile to może mieć? Później zmierzymy. Wydaje mi się, że ja wiem, czterdzieści centów i rybka do wody. Chlus! No i poszedł ładnie. No ale dobrze wiedzieć, że tu jest sandacz. Czyk! No dobra, trollingujemy dalej. Jak będą rybki, będę się włączał.